O, no siemano, witam po kolejnej przerwie, której miało już nie być. Ach, jak widzicie, jestem właśnie w Holandii. Lewa ręka nagrywa, prawa ręka pokazuje, o, przyczepy kempingowe, bo jest pięknie. Tam bardziej całoroczne przyczepy, bo to Holandia. Tak, są to tak zwane domki holenderskie, ale ja nie o tym. Ja wiem, po co tu jesteście. Jesteście tu po to, żeby dowiedzieć się, co takiego jest w Holandii dostępne do kupienia. I otóż pokażę wam holenderskie kinderki. Wiem, że też są takie w Polsce, te Kinder Joy. Jadłem nawet kiedyś, chyba raz za dzieciaka. Pamiętam, że potem to spachniało rybą, ten, to opakowanie. I ogólnie to nie byłem zadowolony i już nigdy tego nie chciałem. Ale w ramach urozmaicenia, no i w ramach też tego, że zwykła Kinder Czekolada też się popsuła w smaku, no. Pora spróbować. No, jedna ręka nagrywa, a druga ręka chyba kupi statyw jakiś. Będę miał dwie ręce. No cóż, to jest do pomyślenia na później, że tak. Jedna ręka nagrywa, druga ręka otwiera. W jednej stronie mamy zabawkę, o, chyba. Tak, tu musi być jedzenie. No, e, skosztujemy tego jedzenia. Może ktoś z was też nie jadł i jest ciekawy. Dobra, udało, udało się otworzyć. Wygląda to tak. Hmm, pachnie pięknie przy otwieraniu. Po prostu pachnie jak jakieś Ferrero Rocher. Mm, bardzo fajnie pachnie. Podejrzewam, że będzie smakować pięknie. Nawet można sobie o tutaj przytrzymać. Pach. No. No jak Ferrero. Bardziej mleczne. Ale fajne, lepsze niż te zwykłe Kinder Niespodzianki.
Ale teraz to, co wszyscy lubią najbardziej, czyli zabawka. Chyba jest to jakiś dinozaur. Dosyć brzydki. Muszę uważać, żeby mi nie spadło nic przez tą ławkę ciulatą. Jest to dinozaur. Tak, zgadłem. Z jakąś gumką. Ciekawy jestem, czy gumka jest częścią zabawki, czy jakiś stażysta w fabryce nie wiedział, gdzie ją ma wyrzucić i postanowił dać tutaj. Otóż nie, jest częścią zabawki. Hmm. Jak zwykle trzeba coś zeskanować. O, to mu się wsadza do mordki i się wiesza. O, breloczek. No to co to za zabawka jest, breloczek? Nie wiem. Nie wiem, czy bym się cieszył z takiej zabawki. Spróbujemy wziąć to, e, złożyć jedną ręką przy pomocy drugiej ręki. Najpierw najważniejsze, czyli węzełek. W końcu to jest breloczek. No, to jest właśnie ta nies- część niespodzianki, że spodziewamy się zabawki, a dostajemy breloczek. No ale jakby tam był chrupek dla psa, to też by była niespodzianka, a jednak tak <laughs> musicie przyznać. Um, no, niezbyt wesoła. Tak. O, z kuli tego w ogóle, że... O, jest dziurka tutaj specjalna na sznureczek. Z kuli, no, z kuli tego, że mm, kupiłem ten selfie stick i będę mógł nagrywać przy użyciu bezrącza, to mam do Was pytanie, czy wolelibyście tak? No bo widzicie, no ja tu teraz składam na przykład zabawkę. Wiem, że świetnie się to ogląda i czekacie na więcej, ale widzielibyście też więcej, gdybym to robił z innej perspektywy, prawda? Hmm. No i to jest takie pytanie filozoficzne do Was. O, to jest zabawka dinozaurowa. Wygląd oceniam na całkiem spoko. Wytrzymałość zaraz przetestujemy. No, może wytrzyma przez jakiś czas na plecaku. No, nie wiem. W każdym razie nie omieszkam sprawdzić.
O. No, fajny dinuś. I ta kulka też całkiem dobra. Zjem sobie drugą. I porozkoszuję się tutaj e, widokami. Widoki i kulki. No, co za genialne połączenie. O, na dole tu jest jeszcze Nutella. Hmm, coraz lepiej. Teraz widać, jakim byłem dzieckiem bezguściem. A teraz pokażę wam kaczkę. Fa.